Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla osób ze znaku Strzelca na listopad dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Tak jak w przypadku pozostałych znaków, najpierw spytamy się, co Wam rozjaśni ten ciemny miesiąc. Ciemny, a może wcale nie taki ciemny. Macie dziewiątkę kielichów na rozjaśnienie listopada. Czyli macie spełnienie jakiegoś życzenia. Tu jest radość. Radość, satysfakcja z osiągnięcia czegoś, także zadowolenie z siebie. A tutaj potraficie być szczęśliwi sami ze sobą. Sami ze sobą, czyli nie potrzebujecie całej świty, nie, adoratorów czy, czy jakichś znajomych, przyjaciół, nie wiem kogo. Po prostu nie potrzebujecie nic więcej oprócz tego, co w danym czasie macie, aby czuć się szczęśliwym. Czyli tu jesteście zadowoleni. Oczywiście relacje z innymi też tu mogą być udane, ale przede wszystkim jesteście zadowoleni z siebie, z tego, co osiągnęliście tutaj lub z tego, co tu macie, albo z tego, w jakim stanie tutaj jesteście, bo jesteście tutaj w bardzo dobrym stanie, macie tu wysokie wibracje. To może tutaj się też wiązać z jakąś przyjemnością, czyli albo sami sobie sprawicie przyjemność, albo ktoś wam sprawi. Też tak może być, może coś, jakieś fajne wydarzenie takie niespodziewane nastąpić. Czyli tutaj przede wszystkim no coś wam się uda, coś wam się uda, coś będzie przyjemne, wasze wibracje tu będą na tyle wysokie, że będziecie dobrze się czuli. No i cóż, lećmy dalej, czyli pierwszy tydzień. To może to obniżę, żeby tu więcej miejsca było. Pierwszy tydzień też tu widzę ładny, tylko nie wiem co dalej. A, no tak. Ja zawsze za wcześnie mówię ładny, znaczy ładny, no to ta ósemka mieczy to ono nie jest, nie, nie, nie stanowi czegoś złego, zaraz tutaj się wypowiem. Yy, no ale dla was, wy, wy będziecie czuć, że tu jest jakieś utrudnienie, natomiast tutaj idziecie w nową drogę. Macie dużo optymizmu, radości, entuzjazmu, żeby w tą nową drogę iść. Macie przede wszystkim odwagę i, i nie boicie się ryzyka, bo ryzyko zawsze istnieje, gdy coś nowego się robi lub w jakąś nową drogę się wyrusza. Czyli to ryzyko zawsze istnieje, bo <laughs> tylko że to nie jest tak, że to was tutaj powstrzymuje. No, gdybyśmy się bali ryzyka, to byśmy musieli w ogóle z domu nie wychodzić. Także to nie jest tak, że to ryzyko tutaj stanowi jakąś przeszkodę. Tu w danym momencie nie widzicie przeszkody, natomiast no, uważać trzeba. Uważać trzeba, bo są różne sytuacje takie, których się nie spodziewacie, więc tu dobrze by było uważać. Natomiast wy macie ten zapał tutaj do robienia czegoś nowego, czy do zmiany kierunku życia. Macie, macie też słoneczko, czyli tu ogólnie radość jest. Jest radość z powodu robienia czegoś nowego. Można poznawać tutaj nowe osoby, tym bardziej, że macie kartę świata. Jakiś nowy etap ewidentnie się otwiera, czyli stary etap zamykacie, otwieracie nowy, co nie znaczy, że wszystko będzie zupełnie inne, jak w bajce będzie nagle, ale tutaj potencjałów jest bardzo dużo. Jest potencjał, świat stoi przed wami otworem, czyli oferuje wam więcej niż jeden potencjał i, i po prostu wy też macie tą postawę otwarcia. Jesteście otwarci na to, co przychodzi, no, co przychodzi z zewnątrz. Czyli wewnątrz jesteście otwarci, ale z zewnątrz też fajne rzeczy przychodzą. Dobrze, no i co z tą ósemką mieczy? No czujecie tu nagle jakieś, już tak pod koniec pierwszego tygodnia zaczynacie odczuwać jakieś ograniczenia, ale one wynikają z waszych myśli, bo to jest jednak karta myśli. Więc tu dobrze by było zastanowić się nad schematami myślowymi, czy to one wam tu nie utrudniają czegoś, bo z reguły jest tak właśnie, że to nasze programy umysłu nam utrudniają, nas blokują. Dobrze by było je troszkę podmienić, te szkodliwe programy umysłu, i zamienić je na takie bardziej przyjazne, bardziej wspomagające, bardziej korzystne dla nas. I dobra, no i to tyle. Tutaj, o, proszę, już tu jest siła, wzrost siły, tu znowu odwaga się pokazuje. Także zdrowie, wasze sprawy tu ruszają z kopyta i radość jest. Jest radość, czyli znowu wracają te wysokie wibracje, które tu było widać. Znowu jest ta odwaga, która tu była i jest radość, która też tu już była, ale ponieważ był taki mały przerywnik, no to tutaj się zmienia, tak? Zmienia się, ale na korzyść. Dzięki panowaniu nad sobą, nad swoimi emocjami. Tutaj panujecie też nad tymi końmi, które was tu wiozą, <laughs> wiozą przez życie. Czyli tutaj ruszacie, ruszacie do przodu. Te konie się nie rozjeżdżają, ponieważ wy nad nimi tutaj panujecie. Wy macie to panowanie tutaj nad wszelkimi siłami, takimi, które mogłyby się wydawać niebezpieczne. A tutaj mówiłam, że ryzyko zawsze jakieś istnieje, ale to wy tu pokonujecie to, pokonujecie swoją słabość, swoje jakieś też ograniczenia wewnętrzne. Ruszacie do przodu i przychodzi dobra wiadomość lub coś fajnego, nowego się tu rodzi. To może się rodzić nowy związek. Mogą to być narodziny dziecka. Może to być dobra wiadomość na jakikolwiek temat.
Bo tu jest po prostu radość. Tu chodzi o to, że przychodzi wiadomość, która rodzi radość, lub wy sami um, potraficie wykrzesać tą radość z siebie, ponieważ tu macie jakiś fajny pomysł. Też to może być. Czyli albo narodziny nowego pomysłu, albo narodziny dziecka, albo narodziny nowego związku. Zobaczymy, czy tam coś na temat miłości by było jeszcze, bo no jedno... <laughs> Ja nie wiedziałam naprawdę, że tu jest jeszcze jedna karta, która świadczy o tym, że jednak te, to mogą być narodziny związku, ponieważ tu jest rozkwit miłości. No jeszcze tak chyba nikomu się nie, u, nie, nie ułożyło, że od razu po narodzinach związku jest już taki rozkwit, już, już tak fajnie, taka harmonia. To znaczy w ogóle w życiu tak się yy, zdarza, oczywiście, ale w tych czytaniach ostatnich tego nie było, że tak od razu się wszystko dzieje. A tu też spełnienie w materii jest. O. Jeszcze zobaczymy, co tam jeszcze. No tu tutaj ten związek naprawdę idzie w fajnym kierunku, nawet do ślubu może dojść. Ale żeby tak nie pominąć niczego. No więc tu jest ta harmonia, jest zgoda. No tak patrzę, czy tam wcześniej coś nie było na temat niezgody, no bo tu to ograniczenie, owszem, jakieś tam było, ale tu to nie jest karta konfliktowa, taka, znaczy tu może być konflikt taki wewnętrzny bardziej. Natomiast tutaj jest pokazana zgoda, porozumienie w związku lub w jakimkolwiek układzie partnerskim, w, w kontakcie z drugą osobą po prostu. I ta druga osoba jest tu pozytywnie do Was nastawiona i Wy do niej też jesteście pozytywnie nastawieni, dlatego jest ta harmonia, dlatego jest tutaj tyle radości, tyle radości tu jest. No i oby tak jak najdłużej to trwało, macie też spełnienie w materii, czyli może będziecie chcieli kupić sobie mieszkanie, albo wynająć mieszkanie, albo wyremontować jakieś mieszkanie, może, może nie wiem, ktoś Wam z rodziny zaoferuje jakiś strych albo, albo jakieś inne pomieszczenie nadające się do remontu. Może po prostu sobie kupicie na kredyt, no też ja tam nie zachęcam do kredytów, ale tak mówię, jakie są opcje. Tutaj możliwy też spadek jako jedna z opcji jest. Po prostu jest tu chęć zakorzenienia, yy, zakorzenienia, założenia rodziny, o może tak powiem, żeby było zrozumiałe. Ale jest to również karta dobra dla biznesu, czyli gdyby chcia- ktoś chciał założyć nowy biznes, jest tu faktycznie możliwość. Jest możliwość też współpracy z innymi osobami lub jedną osobą lub z jakąś firmą. Ale ponieważ tak bardziej się to jednak kręci w kierunku takim osobistym, możliwe też zaręczyny, możliwy ślub, możliwe, no to jest bardzo dużo rzeczy możliwych, ale właśnie dobrych. Rewelacyjne karty jak na tak ponury miesiąc, to, to aż się nie chce wierzyć, no. Jeszcze. No nie wiem, co tam dalej, aż się boję patrzeć, żeby się coś nie popsuło. No jednak jest konflikt, owszem, ale Ale cóż, no konflikty się też zdarzają, nie wiadomo z kim ten konflikt, bo tu nie piszę z kim, <laughs> ale to może być też konflikt wewnętrzny, czyli znowu takie bicie się z myślami, o którym wspominałam, tym bardziej, że macie tą kartę zmartwienia, czyli tu by trzeba popracować nad myślami. Ewidentnie są aż trzy karty, które mówią o tym, że trzeba popracować, nad, popracować, to znaczy przede wszystkim przyjrzeć się tym swoim myślom, zmienić te szkodliwe programy umysłu, no, odblokować się poprzez zmianę myślenia właśnie. To nie wystarczy tylko tak sobie powiedzieć, no od dzisiaj pozytywnie myślę. Po prostu no, trzeba pozwolić tym starym, szkodliwym myślom odejść. One owszem mają prawo przejść przez waszą głowę i niech sobie przejdą, niech sobie idą dalej. Tutaj no, panowanie nad emocjami też będzie ważne. I, i cóż jeszcze, ale kończy się bardzo dobrze. O, to może tu położę. No, albo nie, troszeczkę jeszcze w tą stronę. No, też to niewiele zmienia. Niewiele to zmienia, ale w każdym razie y, przewaga jest energii rewelacyjnych wręcz, bo tutaj waszą radością jest zadowolenie z siebie, zadowolenie z siebie, jest satysfakcja, czyli to wam rozjaśnia listopad i tym się tutaj też kończy. Takim, taką radością. Z tym, że tutaj potraficie cieszyć się sami, sami po prostu ze swojego życia. Tutaj już jesteście w gronie innych osób, czyli no może to być właśnie to wesele, natomiast przede wszystkim jest to jakaś impreza jakakolwiek, jakaś radość w gronie innych osób. To mogą być osoby zaprzyjaźnione jakieś, czy ewentualnie ktoś z rodziny. Jest to też karta romansu, no ale ponieważ tutaj ta miłość ładnie kwitnie, już nie będziemy tutaj o tych romans, na tych romansach się skupiać, bo tutaj ładnie kwitnie miłość i tu może się skończyć właśnie czy to jakąś parapetówką, czy jakimiś zaręczynami. No tam był też kapłan, a właśnie as denarów jeszcze tutaj był, który bardzo tu pasuje do tej dziesiątki denarów, czyli tutaj chęć zakorzenienia się, założenia rodziny też, no niekoniecznie rodziny takiej na papierze, czyli niekoniecznie to musi być ślub na papierze, natomiast związek po prostu, związek, który jest w rozkwicie. <clears throat> No i tu będziecie próbowali być może <clears throat> zamieszkać razem albo coś tam wynająć, czy, czy no po prostu jest tu inwestycja w mieszkanie lub w dom lub w biznes, bo ja też o biznesie wspominałam, więc to, to jest jedna z opcji oczywiście, yy, ale bardzo możliwe, że właśnie to będzie inwestycja w mieszkanie, czyli może zakup mebli, może zakup jakichś urządzeń typu lodówka, pralka, yy, czy, czy tam jeszcze coś innego, może być remont. No i są bardzo dobre karty, zarówno jeśli chodzi o sprawy osobiste, osobiste, jak i sprawy materialne. <clears throat> No tak, <clears throat> nie będę przedłużać, bo coś chrypię. Ale bardzo dobrze się kończy. Jest, jest tutaj radość, jest zabawa, jest świętowanie czegoś, coś tu może będziecie chcieli uczcić. To takie wygląda trochę jak spotkanie, takie wieczór, wieczór kawalerski, o, wieczór kawalerski czy panieński. Bardziej, <laughs> no to zależy, do kogo teraz mówię, kto mnie teraz słucha. Jeżeli dziewczyny, no to um, taki wieczór panieński i tutaj świętujecie, świętujecie. Być może właśnie te zaręczyny, a gdzie ja tu, tu miałam, tu miałam zaręczyny, no tu też są, tu też takie właśnie fajne energie, jeśli chodzi o, o, świę, o nie, nie świętowanie, tylko radowanie się z powodu miłości, z powodu związku, z powodu harmonii, zgody, porozumienia. Tego się trzymajmy. No dużo radości, to jest bardzo dużo wybitnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, no i dwa spełnienia w materii. No to tego się trzymajmy, bo to faktycznie tu przeważa. No takich zmartwień to tu jest mało w sumie, chociaż, chociaż oczywiście są, no bo czasy są trudne, więc każdy się martwi, jak to będzie, ale tu warto by było rzeczywiście te myśli troszkę podmienić na bardziej optymistyczne. Optymizm potraficie z siebie wykrzesać, bo to też było pokazane. Macie siły, żeby iść dalej, żeby realizować swoje marzenia. Tego się trzymajmy. Zdrówka życzę. Do usłyszenia.